Cześć! Dzisiaj chciałam pokazać dwie kartki, ponieważ ostatnimi czasy mam dość mało okazji do robienia kartek, a więc tymi chciałam się pochwalić. Będą dwie kartki, jedna dla chłopca, druga dla dziewczynki, dla dzieci. I ta pierwsza jest na urodziny dla chłopca. Tak wygląda. Tutaj mamy element z Mitaja, tutaj reszta rzeczy to chyba z Paper Passion, to jest albo galeria papieru, albo Craft O'Clock. I słuchajcie, tutaj jest, tak jak widzicie, ten element jest z Mintaja. I to jest taki autobus, który po prostu sobie jeździ tutaj. <laughs> Tak wygląda kartka dla fana autobusów. Tak. Koperta oczywiście 3D. I druga kartka, też dziecięca, jest dla dziewczynki na pierwsze urodziny. I to jest ta kartka zrobiona z kolekcji Mały Skarb Dziewczynka z Craft O'Clock. Oczywiście w środku shaker. I tak wygląda ta kartka ze słonikiem słodkim i malutka kompozycja kwiatowa. No, także dwie bardzo prościutkie karteczki. Mam nadzieję, że Wam się podobają. I do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa!